Jest pan w telewizji Młodzież. Od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Wysokie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba postępować.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Tu przepraszamy, musi pan zejść.
To ja to... Tu powinni zblokować, nie powinni. Kurwa, wielka straż, kurwa. Za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździe, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko, kurwa... Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? pięćset złotych renty za trzydzieści pięć lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? No.
A to, a ile pan zarabia w takiej pracy?
No w takiej pracy co mi daje? trzy złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa obijają to i...
Śmiech na sali, nie?
Dobra.
Nazywam się Kononowicz Krzysztof. Urodziłem się dnia dwudziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku w Kętrzynie, województwo olsztyńskie. Chcę przedstawić swój życiorys. Ukończyłem zasadniczą szkołę zawodową jako kierowca mechanik. Posiadam swoją posiadłość. Domek drewniany. Mam matkę, mam brata. Tatuś nie żyje, ale tatuś bardzo jest mój bardzo, bardzo zasłużony. Walczył o Warszawę, walczył o Polskę, walczył o Boga, ale nie ma ojca. Odeszedł, jak ja mówię, połową zmienił miejsce zamieszkania. Jest w niebie teraz. I stamtąd patrzy, jak ja kandyduję na prezydenta miasta Białegostoku. Dziękuję bardzo Państwu.
Kto cię dzisiaj posunie tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz.
O wypierdalaj. Ty kurwo w dupę wyjebana. Twa cipa wielka. Jak stary rękaw od kaftana. O wypierdalaj. Ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjebana ma. A na chuj mi twoje kwiaty. Twój pierdolony bez. Ty z córką pederasty. Niech cię teraz wali pies. No.
Nie widzę się w sklepie, albo, albo nie wiem, być dentystką też jest popierdolona sprawa.
Heja dla wszystkich dentystów! Właśnie wyleciały plomby.
To nie jest tak, że ja idę sobie do programu i mówię, teraz sobie będę się całować ze swoim narzeczonym, żeby sobie na mnie popatrzyli. Tylko po prostu mam ochotę, bo się nie bzykałam tydzień i ja bzyknę się w kiblu, bo mi się chce, a nie dlatego, żeby oni mieli na co patrzeć.
Ja, ja rzadko używam takich słów, że bzykałaś się z nim w kiblu, to jest... To był twój narzeczony?
Tak. A z kim ja mam się bzykać? No tylko z narzeczon- narzeczonymi się bzykam.
Przypomnijmy, że to jest, jak on się nazywa, ten pan?
Y, Radosław Majdan.
I strzelałaś mu gole w toalecie.
Tak. On mi również. Czego nie rozumiesz? Ja ci powiedz mi konkretnie, zadaj mi konkretne pytanie, ci wszystko wytłumaczę.
Po co to? Dlaczego?
Bo mi się bzykać chciało.
Bo ci się bzykać chciało.
Tak.
Dwieście armat grzmiało. A powiedz mi, czy masz na przykład y, jakieś tatuaże, które zdobią twoje ciało, z jakimiś napisami?
Tak, tutaj mam na przykład, bardzo proszę, y, y, imię swojego narzeczonego po hebrajsku.
No. Rozumiem, rozumiem.
Y, natomiast y, to jest Radziu.
Jakie to imię jest? Radziu, tak, tak, tak.
Natomiast tutaj, potrzymaj.
No, podtrzymam, podtrzymam. O, poczekaj, ja, wiesz to ty, ty mów, ja będę trzymał tutaj też.
Natomiast tutaj zrobiłam sobie tatuaż z inicjałami Radzia na, na gwiazdkę.
Jak on ma na imię?
Radosław Majdan.
A gdzie to jest M?
<laughs>
Miałem te alternatywy. Też kurwa chlałem na umór, też kurwa było, było ze mną różnie. Nie miałem co żreć, kurwa, nie miałem gdzie spać, byłem chudy, kurwa, waliłem wódkę i miałem wyjebane, kurwa. Czasami ćwiczyłem, czasami nie ćwiczyłem. Teraz poćwiczyłem, to powiedzieli, że się napizgałem, kurwa, specyfikami. No bo, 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 bo wiesz, bo ludzie chcą wiedzieć tylko to, co widzą, kurwa. A tak naprawdę, wiesz, jest różnie. Ja chcę, ja opowiadam o złych rzeczach, ale ja chcę stanowić przykład, kurwa, że, że, że ja jestem z tym, kurwa, związany, ale niekoniecznie musi mi to odpowiadać, bo to, kurwa, sucha relacja, rzeczywistość, komentarz. Sam odpierdalam tyle głupot, kurwa, w moim wieku, że, że, że naprawdę, <laughs> kurwa, czasami sam się zastanawiam nad tym, co ja robię. Kciuk mnie napierdala od wtorku, boli mnie, kurwa, tu, napierdala mnie łapa, bo gdzieś, kurwa, biegałem na bosaka, kurwa, przedwczoraj bez koszulki i rzucałem szklankami, kurwa, w radiowóz i chuj w centrum miasta.
No, byłam na wakacjach w Holandii, w Amsterdamie, mieszkałam, kurwa, prawie przy polu, bo pracowałam na polu. Zbierałam jabłka, gruszki, śliwki, kurwa. No i zapoznałam fajnych Polaków, dziewczyny, chłopaki, żeśmy pracowali, było git. A że w Holandia jest krajem takim, wiesz, do przodu. Poszliśmy do normalnie w każdym kiosku, sklepie spożywczym, w aptece czy monopolowym. Poszliśmy, no i kupiliśmy sobie tego, trawa gratis, kurwa, i git, i lecimy. Ja ciągnę, kurwa, power jak chuj, rozumiesz, różowo mam w oczach, niebiesko w mózgu, odlatuję. Odlot, normalny, kurwa, lot na trzysta sześćdziesiąt stopni. Super, kurwa, było tak super, mówię ci, że szok. No i...
Długo pani tam była?
No byłam te trzy miesiące, super było. No kurwa, power jak chuj.
Ale to zarab- zarobkowo, tak?
No, no, jabłka zbierałam. Koleś na drzewie, ja do koszyka, wiesz o co chodzi. Trawka, git, majonez i super było, no.
Ale, y, bo tam to jest legalne, tak?
Co? No dokładnie, co, nie wiesz, nie byłeś?
A czemu w Polsce to jest nielegalne, a tam jest legalne?
Nie wiem, skąd mogę wiedzieć? No tam jest kraj otwarty, tu jest komuna jeszcze jest. Nie wiesz, że jesteśmy sto lat za murzynami, kurwa.